Od środy nie wiem, co napisać i co powiedzieć. Jestem w stanie wstawić zdjęcia takiego. Po prostu nie sądziłam, że tak się sprawy ułożą. I wierzyłam w ten cud do samego końca. Wiem, że Tomek byłby wściekły na mnie, że rozpaczam. Ale rozpaczam. Był, jest i będzie zawsze moim przyjacielem. I 6 lat temu w majówkę pomagał mi pożegnać mojego ojca, a potem 6 lat później życie tak się potoczyło. Jedno jest pewne, jego miłość do gotowania, miłość do ludzi, do młodych ludzi pozostanie, bo jeszcze przed finałem jego ukochanego programu postanowiłam z Nelką i z Idą, że nakręcimy parę filmików takich edukacyjnych, żeby połączyć pokolenia w kuchni starszych i młodych i żeby posłuchać tych młodych, jakie mają problemy i nagrać takie filmiki, które mieliśmy zacząć publikować od jutra, bo pierwszy jest dla maturzystów. Bo życie musi toczyć się dalej. I wiem o tym doskonale. Ale to, że jest trudno, no jest. Więc gdziekolwiek jesteś, bądź zawsze z nami.